No nie grzeją właśnie w ogóle.
No, nie pozamykany.
Aha, okej.
Po remoncie.
Dobrze.
Dobra, ja potrzebuję wtedy 5 minut, dobrze? Wiem, że pani wychodzi, ale 5 minut potrzebuję.
Dobra. Niech pan sobie zdejmie kurtkę.
Hmm?
Może pan sobie zdejmie kurtkę.
Zaraz jak tam.
Bo się pan spoci. Proszę zdjąć kurtkę i spodnie.
I spodnie.
Tak.
Tak. Kurtki to można.
Niech się pan nie krępuje.
A?
Niech się pan nie krępuje, lubię popatrzeć.
Żeby pani popatrzeć?
No. Tak.
Na trzy próbuję.
Jak się panu mogę wdzięczyć?
A? W żaden sposób.
Jak się panu mogę...
Proszę pani, moja praca jest.
Nie no.
A?
W jakiś sposób muszę.
A pani skąd?
Proszę do mnie podejść. Proszę.
Pani skąd?
Ja jestem z Gdańska i z Warszawy.
Tak?
Jak pan ma na imię?
Co z kolanami?
A, widzi pan, poślizgnęła się. Zdjęcie.
Tak?
Mhm.
I co? Pani nie ma, sama przyjechała?
Tak, sama.
Sama?
Mhm.
I co? Nie ma nikogo?
Nikogo.
A? A w Warszawie?
Nikogo. Też.
Też? No.
A pan?
Co?
A pan jak tam? Sam?
Wszystko dobrze, no.
Jak pana potrzeby seksualne?
Wszystko mam z tym potrzebne dobrze.
Tak?
A u pani?
No też mi wszystko działa.
Wszystko działa?
Mhm.
No to widzi pani.